Jeśli oglądasz ten film, dojrzałeś do tego, by poszukać mądrości. Nie w dalekich krajach, klasztorach czy chatach szamanów. Spróbuj bliżej, najbliżej jak potrafisz. Jest miejsce, a w nim istota, która chce cię tą mądrością obdarować. Znasz to miejsce i znasz tą istotę. Gdzie jej szukać? Znajdź lustro. Stań przed nim i popatrz. Spójrz swojemu odbiciu w oczy. Patrz głęboko i uważnie. Nie przejmuj się, jeśli na początku poczujesz niepokój. Patrz głębiej. Pod zasłoną egoumysłu dostrzeżesz mądrość. Mądrość wieków, wielu wcieleń, tysięcy lat doświadczeń, które doprowadziły cię tu, w miejsce, gdzie możesz zrozumieć, że nie jesteś niczym ograniczony. Jesteś istotą gotową czerpać z tej mądrości i zdecydować się na ostatni już może krok ku przebudzeniu.